Drogie dzieci, wielu z Was ma swoje ulubione zwierzęta. Rybki, chomika, ptaki, psa, kota. Dzieci, które mieszkają na wsi, mogą pochwalić się większymi zwierzętami, na przykład krową, koniem, może nawet owcą. Nieraz te zwierzęta nazywamy nawet przyjaciółmi. Smutne byłoby życie, gdybyśmy nie mieli przyjaciół. Zwierzęta bardzo przywiązują się do nas, z daleka potrafią rozpoznać nasz głos i pewnie oczekują, byśmy okazywali im dobroć i troskliwość. Gdy tak robimy, to można powiedzieć, że zasługujemy na imię dobrego przyjaciela, opiekuna albo też dobrego pasterza.
Na dzisiejsze zajęcia przygotujcie jasną kartkę formatu A trzy, kilka mniejszych kolorowych kartek, bibułę, klej, nożyczki, taśmę klejącą, patyk, ołówek, kolorowe pisaki, czarny cienkopis i waciki kosmetyczne.
Posłuchajcie Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają.
Niedzielna Ewangelia mówi nam o Jezusie, dobrym pasterzu, który dba o swoje owce i gotowy jest poświęcić się dla ich bezpieczeństwa. Dzisiaj wykonamy ilustrację do Ewangelii, przenosząc jej znaczenie do naszej rodziny. Pan Jezus jest naszym pasterzem, a my owcami, które podążają za Nim. Najpierw przygotujemy kartkę w ten sposób. Zieloną kartkę nacinamy w dowolny sposób. Następnie przyklejamy ją u dołu jasnej kartki. To będzie nasza trawka.
Teraz na białej kartce rysujemy postać Pana Jezusa. Teraz pisakami kolorujemy postać Pana Jezusa. Pokolorowanego Pana Jezusa wycinamy. Wyciętego Pana Jezusa naklejamy na kartkę i do ręki taśmą przyklejamy laskę pasterską. Z papieru i płatków kosmetycznych robimy owieczki w ten sposób. Z różowego papieru wycinamy kształt jajowaty. Z białego pasek i tniemy na dwa kawałeczki. Na białym pasku na dole malujemy na czarno. To będą nóżki naszej owieczki. Płatek kosmetyczny rozdzielamy na połowę. Jedna połowa będzie tułowiem, natomiast z drugiej wycinamy główkę. Zrobione elementy naklejamy na kartce obok Pana Jezusa. Pisakiem dorysujemy oczka i buzię owieczce. Każda owieczka to jedna osoba z waszej rodziny, która podąża za Panem Jezusem, dobrym pasterzem. Teraz możecie wykończyć tą pracę jeszcze w taki sposób, że z bibuły zrobimy trawkę i nakleimy na zielonym kartonie. Natomiast z niebieskich kartek wycinamy chmurki.
I naklejamy.
Drogie dzieci, Pan Jezus nazywa siebie dobrym pasterzem, bo zna swoje owce i się o nie bardzo troszczy. Owcami jesteśmy my sami. Pan Jezus pragnie, by w Jego owczarni znalazł się każdy z nas, każdy człowiek. Tam, gdzie jest dobry pasterz, tam owce mogą czuć się szczęśliwe, bezpieczne, ponieważ on nie dopuści żadnego niebezpieczeństwa. Pasterz kocha swoje owce i o wszystko się troszczy. Pasterz mówi często do owiec po to, by znały jego głos. On je poucza, a one nie, na ile tylko potrafią, umieją, są mu posłuszne. Gdy jakaś owca odejdzie od stada, pasterz je szuka tak długo, aż ją znajdzie. Wtedy z radością bierze na swoje ramiona i przynosi ją do stada. Drogie dzieci, pasterz dniem i nocą chroni owce przed drapieżnymi zwierzętami. Gotów jest nawet oddać życie w obronie owiec. Widzicie, jak bardzo kocha nas Pan Jezus. Zaprasza nas do przyjaźni ze sobą. A nasza przyjaźń rozpoczyna się od dnia naszego chrztu. Jezus poucza nas, byśmy słuchali Jego słów, Jego Ewangelii, tak jak owce słuchają dobrego pasterza i dlatego nic złego im nie grozi. Gdzie można usłyszeć głos dobrego pasterza? Ten głos możecie usłyszeć na przykład w słowach waszych rodziców, nauczycieli, wychowawców. W szczególny sposób słyszymy głos Pana Jezusa podczas katechezy w szkole albo też na mszy świętej. Pomyślcie, drogie dzieci, Pan Jezus jest dobrym pasterzem. Daje w prezencie swoje życie, swoją obecność i troszczy się o nas. On pyta się nas każdego dnia, czy jesteś dobrą owcą, czy starasz się słuchać mego głosu, czy znasz mój głos, czyli moją Ewangelię. Jeśli tak, to ja wam gratuluję. Jesteście dobrymi owcami, jesteście bezpieczne. Pan Jezus was chroni. Ale jeśli czasem ktoś nie posłuchał dobrego pasterza i robił coś, co się jemu nie podoba, to jest szansa, by to zmienić. Możemy teraz obiecać Jezusowi: Jezu, mój dobry pasterzu, chcę pilnie słuchać tego, co do mnie mówisz, ale też chcę żyć tak, jak mnie nauczasz. Dobry pasterzu, pragnę iść przez całe moje życie za Twoim słowem.